Cześć, mam na imię Nikodem. Dołączyłem do Akademii WebOps w firmie Kainos, ponieważ szukałem nowych wyzwań zawodowych. Myślę, że w obliczu sytuacji, jaka jest na rynku pracy IT, znalezienie pracy nie jest aż takie trudne, natomiast nie jest takie proste, żeby być tak samo zadowolonym jak pracodawca.
Cześć, jestem Wojtek. Skończyłem informatykę inżynierską na UMK w Toruniu. Wcześniej pracowałem w dużej korporacji jako administrator aplikacji służącej do zarządzania urządzeniami sieciowymi. Zdecydowałem się aplikować do Akademii, ponieważ zainteresowała mnie metodologia DevOps i narzędzia, które są używane w ramach tej metodologii.
Cześć, jestem Dawid. Ukończyłem studia kierunkowe w Bydgoszczy na Uniwersytecie Kazimierza Wielkiego. W poprzedniej pracy zajmowałem się technologiami chmurowymi chmury prywatnej w oparciu o produkty VMware oraz monitoringiem urządzeń sieciowych.
Cześć, jestem Leszek. Nie używam GUI już 2 miesiące, ponieważ odkąd dołączyliśmy do Akademii, wszystko definiujemy jako kod. Wcześniej skończyłem studia na informatyce na Politechnice Gdańskiej i potem próbowałem swojego szczęścia w różnych firmach, jednak nigdzie nie mogłem zagrzać na dłużej miejsca. Byłem software developerem, ale poprzez wiele problemów ze środowiskami zainteresowałem się tematyką administratorki i ogólnych systemów Linux. Przez to natrafiłem na metodykę DevOps. No i odtąd zacząłem szukać zawodu w tym kierunku.
W poprzedniej firmie pracowałem na stanowisku specjalista IT. Spędziłem tam prawie 12 lat. Myślałem o tej akademii od dłuższego czasu, bo chciałem mieć możliwość pracy z technologiami chmurowymi, gdzie w poprzedniej pracy nie było takiej możliwości.
Cześć, nazywam się Adrian i do tej pory byłem inżynierem infrastruktury w Kainosie, więc w sumie daleko się nie przeniosłem i byłem nim przez ponad 3 lata i chciałem się nauczyć czegoś nowego, a związanego z tym, co do tej pory robiłem. No więc zgłosiłem się na akademię i udało mi się dostać.
Podczas Akademii poznawaliśmy szereg narzędzi, które są używane w metodologii DevOps, takie jak Terraform, Packer, Ansible, Jenkins. Budowaliśmy nasz projekt w oparciu o chmurę Amazona.
Czego się tu nauczyłem? Poznałem wielu fajnych kolegów, młodych osób, którzy tam zarażają wszystkich nawzajem pozytywną energią i praca zawsze idzie do przodu. Codziennie spotykamy się, każdy tłumaczy sobie nawzajem, co robił, co zrobił, co mu się udało zrobić. Wspominamy o wspólnych problemach i wspólnie je rozwiązujemy.
Na akademii nauczyłem się nowych technologii, które pozwalają jakby łatwiej zbudować całą infrastrukturę, szybciej. Poznałem nowych ludzi.
I nauczyłem się pracy w grupie w trochę inny sposób niż do tej pory, używając Scruma, technik agile'owych.
W trakcie akademii w bardzo krótkim czasie poznałem podstawę obsługi takich narzędzi, jak na przykład Ansible, Jenkins, Terraform czy Packer oraz nabyłem też sporo wiedzy z technologii chmurowych. Nauczyłem się również efektywnie i efektownie w sumie też pracować w zespole scrumowym. Atmosfera w trakcie szkolenia była bardzo przyjazna. Mieliśmy także po godzinach kilka wyjść integracyjnych, co też myślę, że jest bardzo fajnym dodatkiem do samej akademii.
Czego się nauczyłem najważniejszego, to jak wygląda proces wypuszczania aplikacji od samego założenia repozytorium do działającej produkcji wraz z monitoringiem.
Bardzo mi się podoba pomysł na pracę w chmurze, pracę z chmurą, łatwość, z jaką możemy budować nowe maszyny wirtualne, nową infrastrukturę. To, jak możemy popracować razem ze sobą, dzielić zadania między członków ekipy.
Jeśli chodzi o samo szkolenie, to bardzo podobała mi się jego dydaktyczna forma. Było przeprowadzone ono w ten sposób, że prowadzący nie wykładał wszystkiego na tacy, tylko udzielał wskazówek i zachęcał do samodzielnego rozwiązywania problemów. Myślę, że to podejście jest bardzo trafne.
Co nowego? Nowością dla mnie właśnie była ta praca w chmurze. Bardzo mi się to podoba i będę to dalej kontynuować.
Tą akademię polecałbym wszystkim zainteresowanym metodologią DevOps, ale mającym mało doświadczenia w tym temacie, ponieważ można się szybko nauczyć wielu przydatnych rzeczy, a potem dołączyć jako DevOps do prawdziwego projektu, dla prawdziwego klienta.
Myślę, że każda osoba, która myśli o innowacyjnym budowaniu środowisk w oparciu o metodologię Infrastructure as a Code, powinna dołączyć do kolejnej akademii.
Polecam Akademię wszystkim osobom zainteresowanym, które zarówno posiadają już jakieś doświadczenie zawodowe, jak i dopiero rozpoczynają swoją przygodę na rynku pracy. Myślę, że to jest doskonałe miejsce na rozwinięcie swoich umiejętności, jak i na naukę zupełnie od podstaw.
Wszystkim, którzy są zainteresowani tematyką DevOps, polecam Akademię. Myślę, że można się tu wiele nauczyć.